Maine Coony, norweskie leśne, Syberyjczyki, ragdole i tak dalej. Potem jest kategoria trzecia, gdzie są koty krótkowłose, Brytyjczyki z tych podstawowych, Abisyńczyki, Burmy, ocikety, koraty i jeszcze tam jest bardzo dużo tych ras. I kategoria czwarta są to koty orientalne, siamskie orientalne, koty bardzo eleganckie, o długiej, eleganckiej sylwetce. Na stole stoi kot, leży raczej, kot, przedstawiciel kategorii pierwszej. Ty też się chcesz uczyć? <laughs> Kot kategorii pierwszej, jest to kot perski. Jego charakterystyczną cechą jest piękne futro. Bardzo, bardzo okrągła głowa z płaską twarzą. Tutaj najwięcej punktów przy tej rasie. Każdego kota prezentujemy, może na początku powiem, prezentujemy według jakichś standardów. W każdej rasie jest inna cecha ważna i mniej ważniejsza, prawda? Tutaj akurat liczy się świetna kondycja włosowa i piękna głowa, która musi być w zależności od rasy po prostu odpowiadać standardowi. Kota perskiego pokazujemy w ten sposób, że przede wszystkim pokazujemy głowę, a potem to piękne ciało z futrem i ogonem. Ma być on kompaktowy, krótki. Nie chcesz się pokazać. Ty mały. Chowamy wszystkie jego kończynki, dlatego że te kończyny w standardzie mówią, że są bardzo krótkie, więc im krócej je pokażemy, tym będzie lepiej. Ja zaraz go rozgryzę. Niestety każdy kot ma swoją, jest indywidualistą, zresztą wiemy o tym, prawda? Każdy lubi inaczej. Jedne lubią, żeby je trzymać, drugie na przykład, żeby je położyć. Stewardom no, musi wystarczyć kilka sekund, żeby je rozgryźć, prawda? A nam, hodowcom w domu, nasza praca wystawowa polega na tym, że tego kota bierzemy, wystawiamy. Ale po co? Nie, ja nie chcę. Ale ja wolę rozmawiać z ludźmi, a nie z salą. I tutaj, czyli tak, u kota perskiego ważne jest, żeby on krótka sylwetka.
Czyli on woli w ten sposób. Czyli krótka sylwetka i piękna głowa. I to prezentujemy. Tutaj jest świetnie przygotowany kot perski. Przygotowanie tego włosa, słuchajcie, no dla mnie jest graniczne z cudem. Nie potrafię i nie umiem, pomimo tak długiej hodowli, nie potrafiłabym przygotować tak pięknego kota. Ten włos każdy jest oddzielny. To są naprawdę godziny spędzone nad pielęgnacją tego kota. Bardzo dziękujemy właścicielce i gratulujemy pięknego kota.
Dziękuję bardzo.
Dobrze. Do tej pierwszej kategorii należą też i egzotyki. One są o tyle łatwiejsze w przygotowaniu, bo one mają bardzo krótką sierść i nie potrzeba tyle pielęgnacji. Ale zasada jest ta sama. Krótka, okrągła sylwetka i piękna głowa, która ma być pięknie spłaszczona i ona ma być po prostu prezentowana przez stewarda. Krótkie, schowane łapy. Zapraszam teraz przedstawiciela drugiej kategorii, czyli kotów.
Chester, zrób czółeczko. Chester.
Tak?
Chester.
Przy rasach, przy większości ras drugiej kategorii pokazujemy długie, piękne ciało. Prezentacja polega na tym, że eksponujemy głowę. On ma być tutaj podziwiany za swój profil, za piękną głowę, czyli łapy przylegają. Musi być zaprezentowany ogon. Ja jestem osobą bardzo drobną i która ma bardzo słabe ręce. Ja mam taką technikę, że po prostu ten łokieć opieram sobie o biodro i wtedy mogę wytrzymać naprawdę kota, który waży 14 kg. Jest on nauczony prezentacji, więc nasza rola hodowcy polega na tym, by tego kota przyzwyczajać w domu do noszenia. Żeby on traktował tę pozycję jako pozycję taką, jaką naturalną wręcz. Czy ktoś może chce spróbować?
Nie.
A ja jestem dużo większa? Czyli co?
On mnie nie ugryzie.
Najpierw umyjemy ręce.
Jezu. 8 kilo czystego.
I teraz tak.
Ile waży?
8 kg. I teraz tak, tą ręką bierzemy pod przednie łapy.
To jak duży komodo.
Tak, tak. A tutaj drugą rękę pod ten, ale najlepiej ten, nie, w ten sposób. No. Proszę, opierając sobie łokcie o własną osobę, po prostu robimy zaporę, że te ręce nam wytrzymają ten duży ciężar. Czyli w zasadzie prezentacja nie zależy od siły prezentującego, tylko od techniki.
A też od zachowania kota.
Oczywiście, ale jeżeli ten, który prezentuje, nie boi się kota i po prostu to kot wyczuwa, że jest w sytuacji po prostu bezpiecznej, że osoba, która prezentuje, nie jest w żaden sposób dla niego zagrożeniem, czyli nie upuści go, ani go nie pogryzie i on musi czuć tą siłę, że jest oparty o całe ciało.
Mogę też spróbować?
Tak? Proszę bardzo, trzeba umyć ręce i po każdym kocie trzeba umyć ręce.
Cześć,
Czyli tak, łapę, znaczy rękę między łapy, drugą rękę tutaj nie pod między nogi, tylko tutaj pod pachwinki. Pod pachwinki ogonek położony. Tak, bierzemy i dobrze jest na przykład, o, prezentować go w ten sposób. To nic, że ucieka. On ma leżeć, dobrze. Ja na przykład lubię te koty duże pokazywać w ten sposób, że opieram sobie i wtedy widać, jaki on jest piękny, jaki on jest po prostu w tej swojej szacie prezentacyjnej.
Ale jak to wygląda, jak to Tak, my też.
Ręce umyte? Myślę, że on więcej nie wytrzyma, czyli... Tak, nie, nie, nie. Nie. Tak.
A tamtego zobaczmy.
Pod pachwinę, ogon na wierzchu, dobrze. I podnosimy kota. Dobrze. Śliczny, śliczny, wspaniały jesteś, odważny, tak, piękny. No. Bardzo dziękujemy, nie będziemy kota już męczyć, bo jest on na pewno już zmęczony, ale widać, jaki on jest spokojny, jaki przygotowany do wystaw.
Chodź, mój malutki. Chodź, zrób czółeczko. Czółeczko. No czółeczko.
Nie tylko przygotowany od strony kosmetycznej, ale przygotowany również i psychicznie.
No piękny. Mój malutki.
On po prostu wystawę traktuje jak drugi dom, jak coś, co się nie trzeba denerwować.
No tak. Do widzenia, dziękujemy.
Dziękujemy. I tutaj w zasadzie w drugiej kategorii jest tylko jedno jedyne odstępstwo, polegające na tym, że wszystkie koty z drugiej kategorii, praktycznie wszystkie, pokazujemy długo lub półdługo. Jest jedyna rasa, święta Birma, którą pokazujemy leżąco. Niestety świętej Birmy na naszej wystawie nie ma. Jest?
Jest, jest.
Jest? No to weź poszukaj.
Jest koło mnie.
Jest koło ciebie?
Jest.
Ja po prostu nie udało mi się złapać.
Jest, jest.
I to jest jedyny kot, który z drugiej kategorii, który prezentujemy w takiej pozycji właśnie leżącej. Z tego względu, że istnieje legenda, że jak umarł święty, to ten kot w Birmie położył się na tego świętego i tam, gdzie dotykał do tego świętego ciała, tam powstały białe skarpetki. I na tym polega właśnie, że on musi leżeć i dlatego go prezentujemy w ten sposób. Anetka, dasz nam? Aneta, daj nam.
A, to jeszcze mamy, co tutaj mamy?
Ragdola.
Ragdola. Jest Anetka, w drugiej kategorii mamy ragdola. Przepraszam. To zapraszamy ragdola, to jeszcze, żebyśmy pociągnęli tą drugą kategorię. Sebastian. Jest to ragdoll. Sama nazwa mówi, jest to szmaciana lalka. Je powinno się prezentować tak, jak mówiłam już, całą drugą kategorię, czyli wyciągnięte. Piękny ogonek, piękna głowa, tutaj też jest ta głowa bardzo ważna, więc prezentujemy po prostu jego w ten sposób. Ja lubię, jak one są troszeczkę wyżej przednia ręka, wyżej głowa, dlatego że one wtedy mają swoją linię, mają swoją prezencję. Musimy zwrócić uwagę, żeby tych kotów nie łamać. W momencie, kiedy przechylamy ten kręgosłup, mnie się wydaje, że to boli, bo to nie ma możliwości po prostu, żeby to nie bolało, taki wygięty nienaturalnie kręgosłup w taki pałąk. Nie lubię bardzo tak prezentacji, dlatego zawsze staram się wytrzymać wyżej głowę, kręgosłup prosty, wtedy nie nadwyrężamy tego kręgosłupa i on jest zadowolony. Uwielbiam ragdole pokazywać w ten sposób, że one wtedy charakteryzują się tą szmacianą lalką, czyli wszystko wisi i jestem taką szmacianą lalką, jaką one po prostu jak się je postawi, to one nie, <laughs> powinny być luźniejsze. Ale generalnie widać, jak one wiszą. To jest kot, który w zasadzie w ogóle nie stawiają mu te nogi. On się przekłada, wisi, kręci się. Jest to szmaciana lalka.
Przelewają się.
Czyli możemy prezentować tak, jak pokazuję i tak, jak pokazywałam wcześniej, czyli na długo. Jest to przepiękne zwierzątko o pięknych oczach, na pewno niosące gencjan. Sebastian! Sebastian! Chodź, chodź, chodź. I poprosimy drugiego Abisyńczyka. Jest to kot, który ma też eleganckie ciało, podobnie jak koty czwartej kategorii, tak? Ale po prostu jest nieprezentowane tak bardzo wyciągnięte. W zasadzie najważniejszą częścią ciała jest wyciągnięty tułów. Łapy sobie spoczywają do dołu, tak, w kierunku ziemi. Tutaj u tego kota jest bardzo ważne po prostu prezentacja głowy i prezentacja jego słodkiego charakteru, <laughs> bo są to koty, które uwielbiają dawać całuski. Anetka jest stewardem. Jakbyś powiedziała, jak inaczej możesz prezentować, jeżeli kot bardzo się wierci i na przykład nie da się zaprezentować tak, jak ty prezentujesz. Właśnie, ta ręka, którą koleżanka trzyma teraz pod tym kotem, ona imituje drzewo.
I ona daje poczucie bezpieczeństwa temu kotu, więc bardzo polecam, jeżeli kot by się denerwował, właśnie wzięcie nawet wysoko tego kota, bo on wtedy czuje się bezpieczniej, jest wysoko na drzewie, świat może kontrolować z wysokości i wtedy po prostu się uspokaja. Są to takie wiercipiętki, więc jest je trudno do prezentacji. Tutaj mamy w innym kolorze, to jest sora, prawda? Głowy, a to?
Dygi? Rady.
Czyli dziko umaszczony. Dziko umaszczony. To jest dziko umaszczony kot. Zwróćcie uwagę Państwo na piękne oczy. I właśnie ta głowa jest przy prezentacji bardzo ważna. Oczywiście tyking, który jest na ciele, czyli to dzikie umaszczenie przypomina nam takie... No tak, po prostu i tutaj jest to bardzo ważne, żeby pokazać tą sylwetkę długą i tą głowę, która ma przepiękne oczy. Takie, zwróćcie uwagę Państwo, takie bardzo kocie te oczy i bardzo one zaznaczają się. Bardzo dziękuję.
A jeszcze trzecia, jeszcze tak krótko, jest to Burma. Można Burmę?
Burma, dobrze, dobrze, ale to jeszcze kornisz. Dziękuję. Jest to kot kategorii należący do kategorii trzeciej. Widzą Państwo, jaki on jest elegancki, jakie ma długie ciało i przede wszystkim jakie bardzo wysokie łapy. Jest niesamowicie długa szyja i uszy, które są skierowane w kierunku człowieka. I tutaj musimy, właśnie prezentując tego kota, musimy zwrócić uwagę na te elementy. Czyli pokazujemy niesamowicie długą szyję i ciało, które jest pokryte pokarbowanym włosem. Ten włos musi stwarzać wrażenie fal. Ono wygląda tak, jakby było futrem z karakuły, prawda? Zapraszam. Mamy jedynego przedstawiciela na wystawie od kartuski.
Korat.
Korat. I też może nam opowiesz trochę o tym kocie, bo masz bardzo dużą wiedzę, opowiadałaś przy stole. Jego głowa charakteryzuje się tym, słuchajcie, że po prostu jest w kształcie serca.
Tak.
Czy to widzicie tą głowę w kształcie serca, że tutaj to wszystko zakręca w kształcie serca. Opowiedz nam jeszcze, skąd pochodzi ta rasa?
To jest naturalna rasa z Tajlandii. Mówi się, że to jest kot szczęścia, ponieważ w Tajlandii cały czas jeszcze daruje się go nowożeńcom na dobrą, nową drogę życia. Wkłada się go też dzieciom, noworodkom do łóżeczek, żeby przynosiły dużo pieniędzy w dorosłym życiu. Bardzo wdzięczne, bardzo żywe, cały czas przy człowieku.
I bardzo gadatliwy.
W przeciwieństwie do kota kartuskiego, którego oglądaliśmy, który jest bardzo cichy, prawda?
Tak.
Nawet zeskakując ze stołu nie słychać go, jak zeskoczy. Te są bardzo gadatliwymi kotami.
Jest bardzo wysoko
Koratem a kartuzem.
No, przede wszystkim pochodzenie. Jest to naturalne.
No tak, ale jak się patrzy, bo pani się pomyliła, jak patrzymy, to
Kolor jest to no, naprawdę bardzo niewielkie są detale i jeżeli tych kotów... Dobrze, już nie
Tak, u korata jest zielony, ale zbarwia się bardzo późno, bo do drugiego roku życia albo i później, a u kartuza są pomarańczowe.
No jest różnica, po prostu są to koty, które występują bardzo rzadko, dlatego ja, prawdę mówiąc, patrząc na nie, nie bardzo widzę różnicę, ja też, no bo naprawdę to są pojedyncze egzemplarze, trzeba by było rzeczywiście tych kotów obejrzeć ileś, żeby po prostu zauważyć te niuanse i te różnice. Przede wszystkim no, różnica jest w pochodzeniu tego kota, to jest rasa naturalna, kot kartuski, tak, to jest rasa naturalna, żyjąca na Tajlandii, tak?
Tak jest.
No nie wiem, to by było chyba na tyle z rasami.
Chciałam pokazać rasę nieuznaną.
Aha, to bardzo dobrze. To bardzo dziękujemy za jeden egzemplarz.
Dziękuję.
To zapraszam.
To może najpierw panią Marzenka.
Zapraszam, zapraszam, ale to skończymy już te rasy, bo to jest przedstawiciel czwartej kategorii.
Tak.
Proszę nam opowiedzieć o tym kocie.
To jest kotka czteromiesięczna rasy Selkirk Rex. Końcówka Rex wskazuje na to, że ma kręcony włos. Selkirk Rex to jest rasa Felis Polonii, jest jeszcze rasą nieuznaną, to jest rasa eksperymentalna, w innym związku jest uznana. Więc ona powstała w 1987 roku. Człowiek poszedł do schroniska i zauważył takiego kota jak mop i ona była łączona z trzema rasami, egzotykami, persami i brytyjskimi. Obecnie do 2015 roku jeszcze można ją łączyć z Brytyjczykami, a później już będzie rasą zamkniętą. I w obrębie tej rasy, na przykład moja kotka ma w genach brytyjskie, one są bardzo podobne do Brytyjczyków, ale występują kotki, które są długowłose i krótkowłose, curly kręcone. Są również koty, które występują, są straighty, tak zwane proste. Jeśli urodzi się straight, on wygląda identycznie jak Brytyjczyk. Tylko kotka ta troszeczkę ma inną budowę ciała, bo ona jest homozygotą. Występują hetero i homo.
Myślę, że to jest za dużo informacji już.
Za dużo informacji.
A teraz nam pani powie, jak się powinno prezentować. Jeżeli to jest kot Który w zasadzie no, jest spokrewniony z Brytyjczykiem, jest ten, to pokazuje się go jak Brytyjczyka, czyli krótko.
To powinno być, bo ona jest... Tak, tak. Bo ważne tak samo jest u niego kształt głowy, rozstaw uszu, czy ma wypukłe czoło, czy ma stop. Także te wszystkie cechy właściwie Brytyjczyków, one to są ważne, prawda? Oczywiście skręt futerka jest, sędziowie patrzą na to, czy jest skręcone.
Czyli tak naprawdę to w tej rasie trzeba zwrócić uwagę właśnie na to futro.
Na futro jest jedno z najważniejszych, bo jeśli jest słabo skręcone, to tylko się skręca przy uszach i tu, a tu jest tendencja do prostowania.
Aha, a tutaj będzie prosto. Dużo tych kotów jest w tej chwili już na przykład w FIFA.
W Polsce, znaczy FIFE to nie wiem, bo jest parę hodowli w Polsce, ale jeśli chodzi o charakter kota, koty nie wydają prawie dźwięków, najwyżej czasami skrzekną, ale proszę dotknąć, on przy dotyku mruczy. One są bardzo przyjacielskie i uczuciowe takie, ale stacjonarne, dużo śpią i mają tendencję do tycia. <laughs>
Bardzo dziękujemy.
Jak ma się takiego kota w domu, nigdy nie jest cicho.
Teraz mamy przedstawiciela kategorii czwartej. Jest to kot orientalny, długowłosy. Prezentacja tego kota polega na podkreśleniu jego długości ciała. Tutaj widzimy, że kot jest na wysokich łapach, o bardzo długim tułowiu, o bardzo długim ogonie. Ten ogon jest naprawdę tutaj bardzo długi, zachodzi nam aż z tyłu, jak ten kot stoi, prawda? Czyli ten ogon jest bardzo długi. Przy kotach orientalnych jest bardzo ważna głowa, czyli prezentując tego kota przede wszystkim prezentujemy głowę. Prezentujemy głowę i niesamowitą, długą, elegancką sylwetkę. Ja go trzymałam go za przednie łapy, on się denerwował. Ja w tej chwili, proszę spojrzeć, ja w ogóle nie trzymam tego kota, on mi sam leży. Dlatego przy prezentacji przez stewarda proszę się czasami nie dziwić, że u nas ten kot leży pięknie, a u stewarda nie. Steward ma kilka sekund na to, żeby rozpoznać upodobania kota. Każdy z naszych pupili po prostu leży, lubi inaczej, niby podobnie, ale inaczej. Więc rozpoznanie upodobań tego kota, jak on lubi, czy on woli, że go się mocniej trzyma, albo słabiej się trzyma, wyżej, niżej, to po prostu jest naprawdę bardzo trudne i czasami mnie się też nie uda jakiegoś kota pokazać. Wtedy najbezpieczniej jest przytulić kota i pokazać go takiego niż wyrywającego się, zdenerwowanego, szarpiącego się i po prostu wskazującego na to, że jest agresywny. A ten kot nie jest agresywny, tylko po prostu ma zły dzień. Czyli w ogóle nawet nie trzymam go, On leży na wyciągniętych rękach. Podkreślamy tutaj długą, piękną, elegancką sylwetkę i wspaniałą głowę, która profil powinien być jak u tukana, taki bananowy profil. Mówi się, że ta głowa powinna być jak u łabędzia, czyli długa, piękna szyja i pięknie rozłożone uszy. W tej czwartej kategorii, oprócz kotów orientalnych długowłosych, są jeszcze krótkowłose, siamy, koty seszelskie, czyli siamy z białym i peterbalty, czyli zupełnie łyse, które są wyglądem takie same, tylko po prostu nie mają futra. Nie wiem, czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania, może coś jeszcze?
Ja chciałam zapytać o koty somalijskie, bo podobno nie ma żadnych hodowli w Polsce.
Nie wiem.
Nie, nie wie pani.
Bardzo dziękujemy. Coś może jeszcze?
Dziękujemy.
Coś do prezentacji?
A będzie parada domowych kotów?
Tak, będzie parada tutaj przed samym lisem. Nie wiem, no coś chcecie ode mnie jeszcze wiedzieć? No chyba powiedziałam wszystko o poczuciu bezpieczeństwa tych kotów na ringu. Przede wszystkim bardzo, bardzo często doradzam, żeby właściciele przynosili do klatek w bisie po prostu legowiska kotów. Ten zapach po prostu ich troszeczkę uspokaja, żeby one się nie denerwowały. Przynosić legowiska. Zawsze mówię, że wszystko robimy dla bezpieczeństwa tego kota i dlatego, żeby on się świetnie zaprezentował. Dlaczego dodatkowy stres? Nie dość, że zimne, to jeszcze śmierdzące, coś, co pachnie jakąś chemią, jakąś płytą i tak dalej. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.